Witam Was serdecznie. Miałam wiele próśb o to, aby na żywo pokazać te zestawy do chusty Hesper projektu pani Pauliny Grzanki, więc zaczynamy od świtu, tak? To są kolory takie no, musztardowo-brązowe, bardzo ładne, ciepłe. I co tutaj wchodzi w ich skład? Alp Premier czterysta jeden, Alp Natural siedemset dziewięć, tutaj jest znowu Alp Premier czterysta dwadzieścia sześć i Alp Natural siedemset dwa, a do tego Bell kolor zero cztery i Drops Muscat kolor dwadzieścia trzy. Od świtu idziemy do popołudnia w ogrodzie. Ja chyba kolejną torebkę zrobię w takiej wersji kolorystycznej, bardzo mi się podoba. I teraz tutaj mamy tak, dwa motki Alp Premier, kolor czterysta dwadzieścia osiem, a to jest kolor czterysta pięć. Do tego zielony Alp Natural. Nie ma tutaj naklejeczki, ale w zestawie jest numerek i tutaj jest siedemset siedem, fiolet. Do tego Bell, to jest kolorek dziesięć i Muscat kolor trzydzieści dziewięć. Afternoon in the Garden, popołudnie w ogrodzie. Teraz Golden Hour, czyli złota godzina. Złota godzina, gdzieś mi uciekło <laughs> brąz. Złota godzina to jest ta wersja kolorystyczna, którą zrobiła pani Paulina, tak, i która jest wszędzie na zdjęciach. Golden Hour, tutaj w skład wchodzi Feza Alp Premier czterysta dwa. Tutaj taka ze złotem Feza Alp Premier trzydzieści. Do tego Alp Natural siedemset osiemnaście i siedemset cztery. No i dwa motki Bell numer dwadzieścia cztery i dwa motki Muscat numer osiemdziesiąt dwa. Srebrny lis się tak nazywa ten kolor, śmiesznie. Teraz idziemy w stronę już wieczora, tak, zachód słońca, gorączka zachodu słońca. Tutaj czerwienie z fioletami i odrobina musztardowego. No pięknie też to wygląda. Alp Premier kolor sto trzy w połączeniu z fioletowym Alp Premier dwadzieścia cztery, czerwień Alp Natural siedemset dwadzieścia dwa. Tutaj mamy siedemset dwa Alp Natural, do tego Bell numer dwanaście i Muscat numer trzydzieści osiem. Tak, gorączka zachodu słońca. No, no i w końcu przechodzimy do nocy, tak? Czerń, czerń ze złotem i ze srebrem. I tutaj mamy tak, Alp Premier czterysta cztery, to jest moja ulubiona czterdzieści, trzydzieści trzy, do tego czarna Alp Natural siedemset piętnaście i kremowa siedemset jeden, żeby to rozjaśnić. No i dwa motki Drops Bell zero osiem i Muskat siedemnaście. Wykorzystajcie też sobie takie opcje kolorystyczne do swetrów na przykład, tak? Lub do torebek, tak? Do narzut, do różnych innych rzeczy można skorzystać z takich wspaniałych połączeń zrobionych przez e, prawdziwą projektantkę mody. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie.